Siemka i przepraszam, że tak włosy wyglądają, tylko ja myłam dosłownie 5 minut temu. Siemanko, chciałem wam powiedzieć, że od dzisiaj filmy będą co 2 dni. Że nagram na przykład film za 2 dni i filmy będą o godzinie 17. Jak nie będzie filmu, to albo nie miałem czasu, albo będzie jak wcześniej, <laughs> nie będzie mnie 2 miesiące. Nie żartuję. Albo dam posta po prostu, że nie miałem czasu albo coś. Okej? I na przykład wrzucę ten film w czwartek. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest czwartek. To w sobotę, ale nie wiem, czy w sobotę dokładniej, wrzucę filmik o godzinie 17. Ja sobie go dziś może nagram i go wrzucę po prostu za 2 dni. Bo ja wyjeżdżam i filmy będą co 2 dni o 17. Zapraszam Was oczywiście na mojego TikToka. TikToka chciałem <laughs> powiedzieć. Na TikToka, na którym może nie nagrywam jakoś mega często, ale nagrywam. Na przykład jaki to kot. Więc zapraszam Was na mojego TikToka. Tutaj macie wszystko. No to ja wszystko już co miałem chyba powiedzieć, nie pamiętam za bardzo. I widzimy się już chyba w sobotę. W sobotę o godzinie 17. A później wiadomo w poniedziałek, co 2 dni. Właśnie to tak rozmyśliłem, że wrzucę za 2 dni, że o teraz nagram, ale w sobotę, że wrzucę o 17, tam pomyślę leciutko nad jakimś filmem, tytułem. Dzień później, czyli na przykład w niedzielę, już tam myślę totalnie nad planem, jak to nagrać i trelele, ferele. I później już dokładniej. I później i następnego dnia już to nagrywam. I później wrzucam. Więc mam nadzieję, że wam to pasuje. Więc widzimy się w sobotę o 17 już. Teraz już jest, no już troszeczkę, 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 już troszeczkę taka pogoda. Bo ja muszę wstać jutro o 5:30, jeju. Budzik sobie miałem nastawić. <laughs> Połączeń, dzwonka, powiadomień, alarmu. Bo jutro wiecie, nie wiem, czy wyjeżdżam po prostu i dzień później jadę. Więc ja to dzisiaj nagram już jak coś. No bo mi się po prostu laptop rozładował. Jeju, chciałem dać na 6:30. Jeju, czemu? Tak wcześnie. Dobra, dam na 5:25 i na 5:30.
Jeszcze dam trzeci budzik, jak coś. Ojej, ja przekichana. Dobra, dziękuję wam za oglądanie i się widzimy w sobotę. Na razie, ho. Pamiętaj o subskrypcji. Narka. <laughs> Narka, widzimy się. Sorry, że tak dziwnie wygląda.